Hejka! Tutaj wasza Awira SSO. No i to jest pierwszy odcinek na tym kanale. Jeżeli moja myszka za głośno działa, to naprawdę też przepraszam ogromnie. Pozdrawiam wszystkich z Thunder Rider, nie wiem, jak to się czyta do końca. W ogóle to nie słowa, ale Raven mi pisze hejka. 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 Jestem... Oj. Ty, O. Będzie jej wypisać, ale dobra. Dobra, nieważne. Nieważne. Dobra. I to tak o mnie, pierwszy odcinek. Moi znajomi pewnie teraz się dopiero zdziwiły, że ja jestem youtuberką. Możecie sobie usłyszeć teraz mój głos, jeżeli tak mówię. Nie wiem też, czy dobrze czytam to Thunder Rider. No ale to jest mój nick, to jest mój koniś. <laughs> Prezentuje się tak. I tak, odpowiem na pytanie jednej mojej znajomej. Nieznajomej, takiej osoby, która się mnie pyta, nie pamiętam, kto to był, ale jeżeli teraz ogląda, to naprawdę. W ogóle tutaj... No, he, he. No i to ja jestem ja, Anna Mastercake. Mogę wam jeszcze pokazać szybciutko. Chodzę tego hafusia. Jestem. Plus galopik wolny, słuchajcie. No i cwały. Czyli jeszcze to nie jest trwał, tylko to jest, słuchajcie, jakiś szybszy galop. I teraz sobie pocwałujemy po tym polu. Tak to się prezentuje. Jak dla mnie wygląda to ładnie, dosyć ładnie. O Boże, że jeszcze zaraz mi ten traktor rozjedzie. To nawet nie jest traktor, to jest kombajn. No i to jestem ja. Pierwszy odcinek. Chciałam jeszcze przypomnieć o subskrybowaniu kanału, o zostawieniu łapeczek w górę. Im więcej lajków, pamiętajcie, tym więcej odcinków. O subowanie. Przypominam, jeżeli słyszycie myszkę, to przeogromnie przepraszam was, naprawdę. Nie wiem, czy wszystko dobrze czytam. Jeżeli popełniam błędy, to też wybaczcie mi. Tak, bo coś pisałam może? No i to by było na tyle, chociaż jeszcze ja się z wami już żegnam. Bajo, bajo, pa, pa. <laughs> No i wyczekujcie, jeszcze chciałam powiedzieć, żebyście walili od razu dzwona. No i wyczekujcie aktualizacji. Dzisiaj tęczowy festiwal już się rozpoczyna, ale to jeszcze zaraz, od 10 czy tam od 9 będzie. No i ja, wyczekujcie tego odcinka o jakiejś 18, 16, No i to by było na tyle, słuchajcie, kochani. A ja się już z wami żegnam, bo to pierwszy odcinek, wiadomo, że taki krótki. Następnym odcinkiem po aktualizacji będzie chyba oprowadzka po stajni. Tak moim zdaniem będzie najlepiej. A chciałabym jeszcze zrobić jakieś spotkanie z widzami, więc może dzisiaj po aktualizacji też uda mi się to zrobić. Zobaczymy. Naprawdę. No i to by było na tyle, ja się z wami już żegnam. Wystarczy teraz, no, robię taki sobie lifehack, ale to już nieważne jest, naprawdę. Możecie już włączać w zasadzie odcinki. To by było na tyle. Pa, pa!